Przewinął mi się taki post, że ludzie nie tęsknią za P R L-em, a tęsknią za tymi relacjami, które były z ludźmi, za tym gadaniem na trzepaku, za tym właśnie podwórkiem, na które się wychodziło, grało się w piłkę, łysego trampka. To mówię o takim, e, pokoleniu, mm, dzieciaków, młodzieży, ale dorośli też przecież imieniny, nie imieniny, to na ciasteczko w niedzielę. I tego trochę brakuje, bo właśnie tak zanurzyliśmy się w te ekrany. I był taki okres, że właśnie, e, kto używał bardziej wyszukanych słów, tym, e, sprawiał takie wrażenie bardziej oty-, oczytanego, bardziej światowego. Według mnie zaczęliśmy komplikować, e, naszą komunikację na jakimś takim etapie, mm, po tej pierwszej dekadzie, jak się tam tworzył kapitalizm po osiemdziesiątym dziewiątym, e, roku, to tak chcieliśmy się tak otwierać na świat, no i być tacy, chociaż ja byłam dzieckiem, to trudno <laughs> powiedzieć z doświadczenia bezpośredniego, no ale później jak uczyłam się w szkole, czy słuchałam, e, wypowiedzi polityków, e, później ludzi mediów, no to każdy był, chcia-, chciał być taki elokwentny, oczytany, mieć duży zasób słów i takich wyszukanych, że na przykład, nie wiem, pamiętam nawet moja najmłodsza siostra Maria, e, przyszła do taty kiedyś i mówi, e, tato, chciałabym to i to, tata coś mówi, nie mogę, bo to i to, ona, nie będę z tobą polemizować, a miała wtedy może, nie wiem, z trzy czy cztery latka. Czyli nawet taki mały człowieczek udzieliło mu się to, że te wyszukane słowa gdzieś tam się pojawiały. No a teraz też w dobie tych social mediów, takiej komunikacji, tworzenia treści, tego jest tak dużo, jesteśmy tym tak przebodźcowani i nieraz przez tę za bardzo skomplikowaną komunikację człowiek źle interpretuje, przez to rodzą się konflikty, a im będziemy używać prostszej komunikacji, takiej bardziej zrozumiałej dla każdego, to będzie i mniej sporów, yy, i będzie po prostu łatwiej, będziemy tacy bardziej otwarci, yy, na to, żeby po prostu razem być, yy, współgrać, współdziałać, się wzajemnie inspirować. Bardzo uderzył mnie, mm, taki billboard, yy, z tej kampanii T-Mobile, że właśnie ciągle się spieszymy, a nie możemy do siebie zdążyć, yy, coś w tym stylu. I właśnie mam wrażenie, że trudnością w tym budowaniu głębszych relacji jest właśnie ten dystans, który sami tworzymy, że tak zanurzamy się w takich swoich sprawach i tak nie zauważamy ludzi dookoła, a zapominamy, że to tam jest życie, poza ekranami. I niech te ekrany i ta sieć, nawet najszybsza, niech ona sprzyja temu, by nas łączyć, niech ona sprzyja szybkiej wymianie najważniejszych, e, komunikatów, ale niech właśnie nas łączy i zbliża do tego, by być razem w tym rzeczywistym, realnym świecie.